Czy słyszałeś kiedyś o świętym Klemensie Hofbauerze? Był to redemptorysta, który żył na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Przez dwadzieścia jeden lat pracował w Warszawie. Wbrew pozorom miał ogromny wpływ na ówczesną stolicę, na jej poziom religijności, edukacji, kultury. Jak się okaże, miało to przełożenie na cały kraj, który przechodził bardzo burzliwe dzieje. Ile o nim wiemy, albo wydaje nam się, że wiemy. Był to człowiek, któremu po ludzku nic się nie udało. Nie widział owoców swojej pracy. Ja osobiście nazywam go człowiekiem porażką, a mimo to był osobą z ogromną charyzmą, który pociągnął wielu. Dlatego nazwaliśmy ten podcast Niemocny. Będę go prowadził wraz z ojcem Kazimierzem Piotrowskim. Ja jestem ojciec Paweł Zyskowski i zachęcam cię do zapoznania się z tą niesamowitą postacią na kanale Benonici. Już od piętnastego marca. Zapraszam.